Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu GKS Tychy Zagłębie Sosnowiec. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy 2-1. Razem z nami opiekun drużyny gości, pan Artur Skowronek, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór przede wszystkim. No nie możemy przegrać takiego meczu. Myślę tu przede wszystkim o tym, jak ten mecz się układał, jak dużo dał dzisiaj Michał, nasz bramkarz naszej drużynie, ile on dał dzisiaj tlenu, żeby dać dużo więcej pewności siebie jeden od drugiego, takiej pazerności do tego, żeby grać w piłkę. Przed tym meczem trenowaliśmy, pobudzaliśmy trochę z korektami naszą taktykę. Dzisiaj tym ustawieniem i personalnym, i taktycznym, myślę, pokazaliśmy, jak chcemy odważnie tutaj zagrać. Ale nie układał się ten mecz od początku tak, jak chcieliśmy. Tychy bardzo dobrze zafunkcjonowały i było groźnie. Natomiast otrzepaliśmy się i jakby złapaliśmy moment, który mogliśmy na pewno pociągnąć jako taki rytm naszego grania. I na pewno Szymon bardzo ładną bramką, w ogóle całą sytuacją to zrobił, napędzając drużynę. Później rzut karny i właśnie tutaj jeszcze więcej takiego mentalu na pewno drużyna dostała. W drużynie na pewno była bardzo duża energia w przerwie tego meczu, ale wychodzimy i nie gramy w piłkę. I to jest bardzo mocno zastanawiające i nad tym jest czas, żeby jeszcze popracować. Absolutnie jeszcze jest czas, żeby nad tym popracować. Dlatego nie chciałbym się bardzo mocno już rozwodzić nad aspektami piłkarskimi, bo tak naprawdę nie było ich dzisiaj zbyt wiele, ale na pewno było lepiej. I jedynie co chcę być może teraz też przekazać drużynie, to na pewno jestem liderem tej drużyny, na pewno jestem liderem tej drużyny, który ma doświadczenie. Nie wychodził z takich sytuacji. Natomiast chłopaki, otrzepać trzeba się bardzo szybko i to już dzisiaj, bo jest 11 meczów i mamy absolutnie wpływ na to, żeby po prostu zareagować w całości jako Zagłębie Sosnowiec. I tego oczekuję od nas wszystkich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania?
Dobry wieczór, Łukasz Mazur, Ja mam pytanie o tą zmianę w przerwie, czy ona wynikała z chęci zmiany taktyki, czy to była kontuzja od Wedrana i starcie?
Nie. Tylko wyłącznie kontuzja. On już tak naprawdę 15 minut zamroczonej grał. On bardzo mocno pokazał charakter. Chciał bardzo pomóc mu drużyny, ale zdrowia się nie oszuka i musieliśmy zrobić wymuszoną zmianę. Zresztą tak samo jak w końcówce, gdzie nagle Szymilas musiał grać na wahadle, no ale musimy sobie z tymi sytuacjami radzić. To też dzisiaj nie pomagało drużynie, gdzie tych opcji było po prostu dzisiaj mniej dla nich.
Jeszcze pytanie o Vamare Sanogo, bo w Sosnowcu pamiętamy z udanego sezonu w Ekstraklasie, a przez ostatnie 2,5 roku on praktycznie borykał się z kontuzją albo nie grał. Czy ten zawodnik jest już gotowy na to, żeby pokazać to, co wtedy, czy jeszcze?
Jest gotowy, on fizycznie jest gotowy, natomiast on potrzebuje rytmu meczowego. Sam pan powiedział, 2,5 roku nie grał. I to jest prawda.
No, półtora roku praktycznie.
No okej, ale nigdzie nie złapał z sezonu, którym mógłby powiedzieć, że był udany i był w rytmie takiego sezonu. Brakowało liczb i to też powoduje, że spada mental, tak? Przyszedł do nas, żeby go odbudować. Tego się nie zrobi od tak, w jeden mecz. Natomiast ja w niego bardzo mocno wierzę, zresztą jak w całą drużynę i w całą szatnię.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener zwycięskiego zespołu Artur Derbin. Panie trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. A więc był to mecz, w którym dzisiaj stworzyliśmy sobie naprawdę wiele ciekawych sytuacji, w tym dwa rzuty karne, z których po prostu nie skorzystaliśmy. I takim kluczowym czynnikiem w dzisiejszym meczu była wiara w końcowy rezultat, w końcowe zwycięstwo. I tak tutaj zdradzę trochę takich kulis i tajemnic szatni, że w przerwie tego meczu powiedzieliśmy sobie kilka słów takich mobilizacyjnych, ale Konrad Jałocha wypowiedział słowa, że wygramy ten mecz 2-1. Natomiast po meczu się zastanawiałem, dlaczego tego nie mogliśmy zrobić nieco wcześniej. Natomiast chwała chłopakom za to, że walczyli do końca i dzisiaj też dopomogły nam w tym zmiany. Walczyliśmy do końca o to zwycięstwo i to gdzieś w tych ostatnich minutach, w takim wrzucie z autu, takim zamieszaniu pod bramką, gdzieś stworzyliśmy sobie tą sytuację do oddania strzału, czy można powiedzieć wcisnęliśmy tą piłkę do bramki Zagłębia i też dzięki temu dzisiaj odnosimy naprawdę bardzo ważne dla nas zwycięstwo. Gratulacje dla drużyny. Teraz troszkę sobie złapiemy dychu i już za chwilę będziemy przygotowywali się do meczu z Chrobrym Głogów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania? Jeśli nie, dziękujemy za udział w konferencji. Dobranoc.